Przekazujemy panu dyrektorowi sztandar dla pocztu. Opiekujcie się nim i godnie reprezentujcie naszą szkołę.
Panie dyrektorze, lista mówców długa dzisiaj, tak? Także postaram się też króciutko. To wielka radość, wielka radość na pewno dla wszystkich mieszkańców tego osiedla, bo szkoła jest tym, co jednoczy, gdzie wiele waszych dzieci, państwa dzieci chodzi, chodziło, przyszłych dzieci będzie chodzić. Im szkoła jest piękniejsza, lepiej wyposażona, tym wszyscy czują się bardziej zadowoleni, utożsamiają się z tym środowiskiem, w którym się uczą. Jak pan prezydent pozwoli, powiem, jak powstaje decyzja o tym, że ta szkoła powstała, bo akurat wtedy miałem przyjemność współpracować i z panem prezydentem, i z panią prezydent. Pan prezydent się pyta, co w Bydgoszczy musi powstać. I przychodzi lista 600 milionów złotych, takich, bym powiedział, no, oczekiwań, a w kasie 150, 200. I tak pan prezydent mówi, przyjdźcie za tydzień, trochę mniej. Wszyscy muszą podkreślać, coraz mniej, coraz mniej, wszyscy drżą, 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 aż w końcu bilans jest na zero i wtedy wszyscy patrzą szczęśliwie, czy są na tej liście, czy nie. Oczywiście mnóstwo chodzi, osób mówi, a to tak, a to nie, a to tak, a to nie. Ale pan dyrektor był na tyle przekonywujący, przyszedł ze wspaniałymi planami, umiał wykazać, że ta placówka jest tutaj potrzebna, że są dzieci, że jest rozbudowa osiedla, że wszyscy tego oczekują i tak to się stało. Także panie dyrektorze, na pewno to pan jest tym początkiem tego wszystkiego i konsekwencją, umiejętnością przekonania wszystkich, którzy o tym decydowali.